My text this afternoon is taken from Isaiah, chapter forty.
Dzisiejsze czytanie pochodzi z Księgi Izajasza, rozdział czterdziesty.
Behold,
Oto narody są jak kropla wody u wiadra.
the nations are as a drop in the bucket, and are counted as the small dust in the balance.
Uważa się je za pyłek na szali.
All nations before him are as nothing.
Niczym są przed nim wszystkie narody.
They are counted to him less than nothing
Znaczą dla niego tyle co nicość i pustka.
and vanity. He bringeth the princes to nothing.
On możnych obraca wniwecz,
He maketh the judges of the earth as a vanity.
uniceswia władców ziemi.
Hast thou not known?
Spod takiej potęgi i olbrzymiej siły
Hast thou not heard that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary?
nikt się nie uchyli. Gówniarz. Coś ty wyprawiał? Wiem.
He giveth power to the faint,
On dodaje mocy zmęczonemu i pomnaża siły omdlałego.
and to them that have no strength he increaseth might. But they that wait upon the Lord
Chłopcy się męczą i nużą.
shall renew their strength.
Chwieją się, słabnąc młodzieńcy.
They shall mount up with wings as eagles.
Lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły.
They shall run
Otrzymują skrzydła jak orły.
and not be weary.
Biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą.
And they shall walk and not faint.